Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj planuję tutaj zagospodarować sobie tą przestrzeń nad bramą garażową, ponieważ od bramy do sufitu jest parę centymetrów, tak samo nad prowadnicą. Planuję zrobić sobie taką elkę, tutaj tak, tu i tu. Tutaj nie mogę, bo tu muszę mieć tak gdzieś jakiś dostęp do licznika i do, no ogólnie tam, żeby coś pogrzebać czasami przy prądzie. Czy wiadomo, tam jakoś się tam za bardzo specjalnie przy tym nie grzebie, ale jednak licz, licznik, dostęp musi być. No i w razie jakby coś się tam działo, to też trzeba tam mieć dostęp. Także planuję tutaj zrobić taką półkę. Materiału trochę mam. Mam takie płyty tutaj meblowe. Mam też kątowniki. Takie długie kątowniki aluminiowe. I będę chciał to wykorzystać, bo to tutaj stoi tylko i zagraca mi garaż. A jak coś z tego zrobię, to będzie chociaż satysfakcja, że zrobiliśmy to sami i śmieci w garażu nie będzie, a miejsce będzie tam zagospodarowane. Także zabieramy się do roboty. Z kątownika aluminiowego docięliśmy taką szynę. Tutaj szyna jest przecięta, jest, bo jest od prądu rurka. Szyna ma metr siedemdziesiąt jeden, bo akurat ta płyta ma tyle wysokości. Ta płyta może nie jest za szeroka, ale to dlatego, bo tutaj jest zaraz lampa. Jakbym dał szeroką płytę, to by mi zasłaniało. Także już postęp jakiś jest. Niestety nie udało mi się nagrać przy robocie nic. To było dużo roboty, dużo kombinowania, dużo myślenia. Także nie udało mi się. Czas gonił. Tak wygląda efekt końcowy. Zyskałem jakieś jeden przecinek siedem metra kwadratowego na ułożenie różnych rzeczy. Do sufitu jest dość wysoko, także można wstawić nawet jakiś duży karton. Teraz w skrócie opowiem, jak to było najpierw zrobione. Najpierw zaczęliśmy od tej półki mniejszej. Najpierw był przykręcony ten kątownik do ściany. Wtedy ucięliśmy drugi kątownik na wymiar. Daliśmy tam wspornik do góry, do sufitu. I tak samo tutaj.
Tutaj ten kątownik jest tylko tak, jak taki bajer, żeby ładnie wyglądało, żeby to było ładnie wykończone. On w sumie żadnej roli nie pełni. I jak zrobiliśmy tą półkę, to zaczęliśmy robić tą drugą. Docięliśmy kątownik na szerokość tej płyty. Najpierw go przykręciliśmy razem z tym drugim kątownikiem. Skręciliśmy tam śrubą. I tutaj daliśmy do góry wzmocnienie, żeby wisiało to pod sufitem. Tam nie mogłem przykręcić do ściany kątownika, bo tam jest styropian. I tam zrobiliśmy takie coś. To jest przykręcone do sufitu i są dwa wsporniki w dół, które są przykręcone do tego kątownika. I tak się właśnie to trzyma. Tu jest jeden kątownik, tu jest drugi kątownik, a ten jest po prostu tutaj śrubką skręcony. Także to wszystko jest, tworzy wspólną całość i to wszystko się razem trzyma. Brama otwiera się normalnie, bez żadnych problemów. Tutaj praktycznie płyta była do końca, także udało się. Nie musiałem nic docinać, nic kombinować. Takie płyty jakie miałem, takie użyłem. Płyty kosztowały mnie równe zero złotych. Kątowniki tak samo, bo kątowniki miałem. Jak kupiłem garaż, to one już tutaj leżały. Także je zużyłem praktycznie. Tutaj też jest skręcone śrubką, tak samo tam. I to idzie tutaj, o. Tu też jest przykręcona śrubka, śrubka. I tutaj w suficie jest przykręcone to na kołki. Tu niestety musiałem po skosie wiercić, bo było zbrojenie w suficie. Ale jest elegancko. O to mi chodziło. Wyszła taka L-ka. Tutaj muszę mieć dostęp do licznika, dlatego tyle miejsca co jest, to jest wystarczająco, żeby coś tutaj pogrzebać albo coś, no chociażby licznik spisać. Tutaj jakby się to mi za bardzo uginało, to dam jeszcze wspornik po środku, ale póki co nie trzeba. Zobaczę, co tam w ogóle będę kładł. Jak będą jakieś cięższe rzeczy, chociaż no, ciężkich rzeczy tutaj nie będę ładował na pewno, to wtedy dam wspornik na środku, do sufitu przykręcę i będzie dobrze. Trochę myślenia, trochę kombinowania, trzy i pół godzinki roboty i taki oto efekt. Mi się podoba. Myślałem, jak przykręcić kątownik do sufitu, ale to jest bardzo proste. Wystarczy jeden kątownik przykręcić do sufitu, wtedy przewiercić dziurkę i drugi kątownik w dół. Ten kątownik się tutaj opiera na tym kątowniku, także on tutaj nie wypadnie.
I tak samo praktycznie wszędzie jest zrobione. Dodatkowo, żeby czasami płyta nie latała, jest przykręcona na takie małe wkręty. O. I tak samo tutaj. Jest przykręcona tutaj. I nie ma prawa teraz polecieć do góry. Tutaj jest kątownik przecięty i jest złożone to z dwóch kątowników. W płycie jest wyżłobiona dziurka na ten, na tą rurkę. Tam się bałem, że nie będę miał jak zrobić, bo te przewody idą. Ale nie dawałem po prostu kątownika do końca, tylko tak o. I tutaj się on właśnie trzyma. Co tu więcej mówić? Jakbyście mieli jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Na pewno odpowiem. Mi się półeczki podobają, bo garaż nie jest za duży, a trochę miejsca właśnie tutaj zyskam, bo i tak nad bramą garażową no praktycznie to miejsce by było niewykorzystane, bo nic innego no to tutaj za bardzo nie można sobie wykonać. Gdyby nie było tutaj licznika, to bym sobie zrobił tutaj jeszcze jedną półkę taką. No ale nie chce mi się później jakoś wślizgiwać czy przerzucać tych rzeczy, żeby spisać licznik, czy tam w razie coś pogrzebać. Teraz tylko załadować półeczki i cieszyć się wykonaną robotą. No dobra, będę kończył ten film. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał. Na pewno będzie więcej filmów. Trzymajcie się. Hej!